Cześć! Dziś pokażę Wam nowe odcienie lakierów do paznokci. I pierwszą serią są lakiery żelowe. Drugą serią, jaką Wam pokażę, są to takie odżywko lakiery do paznokci, czyli perłowa kuracja do paznokci oraz brokatowe lakiery do paznokci z serii Color Trend. Tak one wyglądają. Więc jeżeli jesteście ciekawe, jak wyglądają na paznokciach, to zapraszam do oglądania dalej. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, żeby nie pominąć już kolejnego odcinka, ponieważ filmiki pojawiają się codziennie od poniedziałku do piątku. A jeszcze wspomnę o tym, że na koniec takim bonusem będzie pokazanie Wam, jak wykonać manicure taki na zimę. Taka moja propozycja. Tak one wyglądają mniej więcej. Zaraz, zaraz na koniec filmiku zobaczycie, jak je wykonałam. Zaczynam od serii lakierów żelowych. Mamy trzy nowe odcienie. Pierwszy z nich jest to Iceberg White. Jest to czysta biel bez żadnych drobinek, ani nie jest perłowa. Już jedna warstwa świetnie pokrywa paznokieć. Drugi odcień jest to Snow Star. Jest to po prostu srebrny, perłowy lakier. I ostatni z tej serii lakier jest to Siberia. To jest taki ciemny granat z delikatnymi drobinkami, taki perłowo-drobinkowy. Teraz seria perłowa kuracja do paznokci. Pierwszy z nich jest to Sheer Pink. One są delikatnie kryjące, można użyć tego lakieru jako właśnie odżywkę, bazę pod lakier. Następny jest to Sheer Lilac. To jest już taki mocniejszy, jasno-fioletowy odcień, opalizujący na fioletowo. I ostatni lakier z tej serii jest to Sheer Bronze, mocno kryjący, jedna warstwa już mocno przykrywa paznokieć. I to jest taki perłowy brąz, brąz wpadający delikatnie w złoto. I tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda ten lakier, gdy się go nałoży na wierzch na inny odcień lakieru. Następnie błyskotliwe lakiery do paznokci z serii Color Trend. I pierwszy z nich jest to Purple. I to jest tak naprawdę taki jasno niebiesko-zielony odcień, a niezbyt mocno napigmentowana ta baza. Natomiast największą uwagę przyciągają takie małe białe kropeczki. Wyglądają jak płatki śniegu w odcieniach białym lub czarnym oraz takie czarne paseczki. Następny odcień Blue. Jest to odcień bardzo podobny do poprzedniego, natomiast ten jest trochę ciemniejszy. I są to lakiery brokatowe, więc dosyć ciężko się zmywają. Ostatni odcień Black. I on ma bazę białą, przezroczystą i widać tylko te właśnie kawałeczki śnieżne.
Moim zdaniem najlepiej wyglądają ta baza tych lakierów, najlepiej wygląda na białym lakierze. I tu właśnie chciałam Wam pokazać, jak tutaj wygląda. Teraz przechodzimy do manikiru i już mam na paznokciach odżywkę i teraz nałożę ten biały lakier, który pokazywałam Wam na początku, a na paznokieć serdeczny nałożę ten ciemny granat, również z tej samej serii żelowej i nakładam ten biały lakier. Zwróćcie uwagę, że nakładam tylko jedną warstwę i w zupełności ona wystarcza. Teraz używam tego srebrnego lakieru i będę teraz robić wzorek, a tak naprawdę zależy mi na tym, aby zrobić taki jakby spływający śnieg, spływającą lawę, coś w tym rodzaju. Śnieg to może nie, bo śnieg jest biały, natomiast taką właśnie jakby lawinę, coś w tym rodzaju. I najpierw przy samych skórkach nakładam bezpośrednio z tego pędzelka z lakieru. Nie musi to być jakoś bardzo staranne. I teraz pędzelkiem do zdobienia paznokci tą stroną kuleczkową ma to wyglądać tak jakby takie delikatne, można powiedzieć sople, jakieś spływające lawiny po prostu. I powtarzam to samo na drugim paznokciu. Nakładam dosyć grubą warstwę, żeby ten lakier dobrze mi się rozprowadził. I teraz wracam do serdecznego paznokcia. Wyczyściłam tą sondę i robię płatki śniegu. Na samym dole paznokcia robię największą intensywność, największe skupienie tych właśnie płatków śniegu. A wyżej już tylko w niektórych miejscach, żeby wyglądało, jakby to był spadający śnieg. I powtarzam to samo na drugim paznokciu, czyli największe skupienie ma być na samym dole, a u góry już tylko kilka kropek. I tak wyglądają już skończone paznokcie. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam przypadnie do gustu.
Dajcie znać w komentarzach, jaki odcień lakieru najbardziej Wam się spodobał. Moją miłością jest naprawdę ten lakier biały, ponieważ długo szukałam już takiego odcienia lakieru białego, który by naprawdę świetnie krył, nie robił smug. Jest, no po prostu jest genialny i z ręką na sercu mogę Wam go polecić. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do obejrzenia filmików dziewczyn, jeżeli ich jeszcze nie oglądaliście. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!